Partnerami podczas realizacji materiałów filmowych są auto racing kropka p l, ekstrafelgi kropka p l, slicky tires kropka p l. Olek, wracasz do ścigania, nie było cię w Banowcach, samochód już chyba odbudowany.
No Banowców bardzo mi szkoda, to mój ulubiony wyścig. Zawsze o tym mówię, że to najfajniejsza impreza w roku. Szkoda mi naprawdę bardzo, bardzo tego wyścigu, no ale nic, jesteśmy tutaj, samochód odbudowany, stroiliśmy to wczoraj z Mateuszem, standardowo gdzieś wieczorem późno na lotnisku. Mam nadzieję, znaczy czuję, że samochód jedzie. Może jeszcze nie tak, jakby mógł jechać z tego powodu, że nie chcę go tak na świeżo, jeszcze jest niedotarty i tam powiedzmy te programy dalsze będziemy wdrażać w momencie, jak już się dotrze, ale wydaje mi się, że jest na tyle mocny, że będę spróbował być w tej pierwszej dwudziestce.
Wyścig w Załużu zawsze jest bardzo ciekawy, a w tym roku chyba najciekawszy z wszystkich sezonów, jakie były do tej pory.
Znaczy mnie o tyle, że tak powiem, przestała interesować walka o czub, bo już nie mam szans, w związku z tym chcę sobie pojechać tak, żeby z tym samochodem się znowu do niego przyzwyczaić z powrotem i co, i pościgać się z kolegami z klasy. No tak naprawdę już się trochę stęskniłem.
Olek, ta klasa Open Plus dwa tysiące bardzo mocno się rozrosła, rozrosła, czternaście <laughs> samochodów. Trzy lata temu były trzy.
No, ja nawet nie jestem tego świadomy, ale to super, no to będzie fajna zabawa. Jakieś tam nowe twarze pewnie się pojawiły, skoro jest tyle osób, no to super, no ja się bardzo cieszę.
Powiedz mi, w tamtym roku byłeś tutaj drugi. Chciałbyś powtórzyć wynik albo nawet być pierwszy?
<laughs> No zobaczymy. Słyszałem jakieś tam e, historie już niestworzone o mocach niektórych zawodników, bo pewnie będzie mi w związku z tym ciężko, ale to jest taki, taki wyścig, że oprócz tej pierwszej prostej jest też parę zakrętów, także jakoś tam powalczymy może.